Hello, Moto.
Filmujesz pionowo? Co za nieprofesjonalna decyzja. Ale czy na pewno? Z najnowszą Motorolą mamy technologię, która pozwoli nam filmować w jakim chcemy pozycji. Nawet do góry nogami, bokiem. Technologia żyroskopowa, która przybyła z kamer sportowych, zawitała w smartfonach. Rozpoznawanie twarzy zostało mocno poprawione, jest teraz bardzo zaawansowane, jak i mamy dedykowany tryb makro dla foto i wideo, idealny dla poszukiwaczy przygód i nie tylko. Ten smartfon ma wspaniały, szeroki obiektyw, idealny wręcz do vlogowania, a dodatkowo genialne makro. Genialne. Vlogując takiego urządzenia mamy bardzo dużo w kadrze i myślę, że będziesz pan zadowolony. Hmm. Wyobraź sobie, że dziesięć tysięcy lat temu eh, muminkowie wychodzili, a tu lawa się lała i nikt nie mógł przebić tych eh, murów. Aż nastały czasy dwa tysiące dwudziesty czwarty. Grupa złoczyńców jednak próbuje sforsować niesforsowalny mur. Przednia kamera, pełne wyciągnięcie ręki, również bardzo szeroki obiektyw, idealny do vlogowania, z autofokusem. No to jest, podejrzewam, jeden z najlepszych przednich kamer na rynku. iPhone takiego szerokiego obiektywu ci nie zrobi. Będziesz miał wąziutko i nic nie będzie widać. A tutaj elegancko.
Prześwietla niebo. Tak, bo chcę rozświetlić twarz bardziej. iPhone i Samsung tego e, aż tak agresywnie nie robią. Oni mają to wy-, wypośrodkowane. Nie jest to dynamiczne, jest to na stałe w Samsungu i w iPhone'ie, a we wszystkich innych smartfonach jest właśnie ta dynamika. Które jest lepsze? To zależy, czy chcesz mieć jasną, wyrazistą twarz, czy e, niebo pięknie.
cztery i pół tysiąca miliamperogodzin naładujemy w piętnaście minut sto dwudziestoopięciowatową ładowarką, którą mamy w zestawie. Dodatkowo pokrowiec, który jakoś słabo mi wygląda. Wolę bez, piękniej i wspaniale. Ile trzyma na baterii? Ciężko powiedzieć, bo ja używam inaczej, ty używasz inaczej. U mnie cały dzień wytrzyma, a u ciebie? No właśnie. A w następnym wideo porównamy z Motorolą składaną. Oba piękne, oba. A kto to dzwoni? Jaki piękny dzwonek. Olo!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z tej strony Karolina. Do sprawy roszczeń kredytowych. Dzwonię w celu weryfikacji. E, W systemie widzę, że nie uzyskał Pan jeszcze rekompensaty za wzięcie kredytu we frankach szwajcarskich. Czy to się zgadza?
Franki są spoko, ale bitcoin jest na zawsze.